Cześć, witajcie, Marcin Lewandowski z tej strony. Przybywam do Was, jak to zazwyczaj, z pytaniem. Pytanie brzmi, czy według Was obsługa klienta jest ważna? Bo według mnie jest ekstremalnie ważna dla firm, które już posiadają oczywiście klientów. Tutaj dzisiaj przeanalizuję pewien przykład na kanale Macieja Wieczorka. On tutaj właśnie miał przygodę z firmą Hestia, to jest firma ubezpieczeniowa. No i bez zbędnych słów przechodzę do analizy, bo ta analiza jest bardzo ważna. I będzie tutaj taka wisienka na torcie oczywiście. Także zapraszam Was. Najpierw takie twierdzenie, taki statement, kilkanaście sekund, także posłuchajcie.
A teraz dzisiejszy temat. Customer Experience kontra Customer Service, można powiedzieć. Czyli część przedsiębiorców dalej do dzisiaj nie odkryła faktu, że kluczowa dla sprzedaży długofalowej, zwłaszcza jak chcesz zarabiać więcej, jest obsługa klienta.
Kluczowa jest obsługa klienta i tak zwane customer experience, czyli takie odczucia tego klienta. Jakie on właśnie te odczucia ma po tej obsłudze, jak zostaje obs-, obsłużony, czy będzie polecał firmę, czy będzie nawet takim, w cudzysłów, takim apostołem danej firmy, czy będzie polecał ją dalej, no czy raczej nie. Albo będzie taki miał neutralny stosunek, to jest bardzo ważne. Teraz znowu kilkanaście sekund o tym, co robią najlepsze firmy na świecie. Jaką obsługę klienta proponują swoim klientom.
Natomiast to, co robią najlepsze firmy na świecie, to jest customer experience, czyli że my nie chcemy obsługiwać klienta, my chcemy, żeby kontakt z naszą firmą, firmą to było niesamowite doświadczenie.
Czyli ważne jest, żeby to doświadczenie po tej obsłudze było no, takie niesamowite. Takie, żeby klient miał poczucie, że no, ta firma, ludzie, którzy zajmują się obsługą klienta, naprawdę zadbali i to, żeby to było takie szczere, wiecie, takie wypływające od nich najlepiej. Ok, i teraz właśnie będzie ten przykład z samochodem. Niestety Audi A pięć odjechało w nocy. Zostało po prostu skradzione. No i tutaj Maciej właśnie a, mówi, co się stało generalnie. To też krótką chwilę, około dwadzieścia sekund to trwa, ale to jest ważne, bardzo ważne. Dla tego przykładu oczywiście.
Pierwsza skrajność to jest firma Hestia, firma ubezpieczeniowa. Rok temu ponad okradli mi samochód Audi A pięć wartości tam około sto trzydzieści pięć tysięcy złotych. Odjechał mi w środku nocy spod domu. No i co się działo? Ten samochód nie był formalnie mój, tylko należał do firmy, z którą współpracowałem i która importowała suplementy diety z Niemiec.
Ok, czyli to nie był jego samochód, tylko ten samochód należał do firmy, z którą współpracował. No więc teraz słuchajcie, jak y, firma na literę H y, to potraktowała tą sytuację całą.
No i firma Hestia mówi takie coś, że skoro ja jeździłem samochodem, który był własnością innej firmy, to to była wypożyczalnia. Wypożyczalnia samochodów i mieliśmy mieć ubezpieczenie na wypożyczalnię samochodów, a mieliśmy zwykłe za jedyne pięć tysięcy złotych, więc oni nie wypłacą. No i oczywiście okazało się, że prawnie rzecz biorąc wyszło na to, że mają rację, czyli że znaleźli taki haczyk, którego się podważyć nie dało. Bo tak to rozpisali sprytnie, że nie dało się tego podważyć i e, prawnie racja, moralnie absolutna bzdura, bo było dla wszystkich stron konfliktu, że tak powiem, oczywiste, że e, no, to nie jest to wypożyczany samochód, tylko to
Ok. Czyli po prostu firma w umowie zabezpieczyła się pewnie na wszelkie możliwe sposoby, no bo oczywiście no tutaj nie można mieć za jakichś tam pretensji do firmy, że dba o swoje interesy, bo umowa jest, no, e, ubezpieczenie jest właśnie po to, ta umowa, żeby no, zabezpieczyć firmy, y, ubezpieczyciela interesy przede wszystkim. Także nie wypłaciła, no ale generalnie wiecie, jeżeli w długim terminie by patrzyła firma tak naprawdę, no to jakoś może by się dogadali. No bo to, to, to co zaraz Maciej Wieczorek właśnie powie, no że oni są bardzo krótkowzroczni okazali się w tej sytuacji, to ponieważ no nie, nie patrzyli, jakie ta decyzja może przynieść konsekwencje. Tak, i teraz będzie właśnie ta wisienka na torcie. Także słuchajcie uważnie.
No i teraz e, co to oznacza? E, oznacza to tyle, że ja już nigdy z tej firmy nie skorzystam, więc od tego czasu już z piętnaście tysięcy wydałem na ubezpieczenia i normalnie ubezpieczałbym w Hestii, ale już te piętnaście tysięcy nie poszło do Hestii. Mało tego, ja sam, jak zmieniając samochód, powiedzmy, nie wiem, co półtora roku, co dwa, no to jak, jak poli-, policzę, że nie wiem, jeszcze przeżyję trzydzieści czterdzieści lat, e, to będzie tych samochodów na przykład dwadzieścia, to ja sam już sto tysięcy na ubezpieczenia wydam gdzieś indziej.
Tak.
Więc oni już są w plecy, ale ja jestem taki, że ja opowiadam tę historię, e, jak się tutaj firma zachowała i że wykorzystała gwiazdkę umowną i tak dalej. Znaczy gwiazdki tam nawet nie było w umowie, tylko to było, no tego nie było w umowie, to po prostu, e, było, był miks różnych ustaw, który tutaj zastosowano. No i w związku z tym myślę sobie, że tak, e, docelowo ta firma straci milion przez taką akcję. Więc wi-, widzisz, robisz głupią obsługę klienta, czepiasz się o byle co, e, oszczędzasz sto tysięcy, tracisz milion i tak to działa w każdym biznesie.
No właśnie.
Krótkowzroczność tutaj właśnie tego, no nie wiem, obsługi klienta. No sądzę, że to, no nie wiem tutaj, jak tutaj ta sytuacja dokładnie wyglądała w szczegółach, w detalach, no ale krótkowzroczność, można tak powiedzieć, tej firmy, też tak będę generalizował, no tej firmy, bo tam nie wiem, kto, kto tam jest, powiedzmy, menadżerem i tak dalej. Krótkowzroczność firmy spowodowała to, że zaoszczędzili na, ubez-, na wypłacie tego odszkodowania za skradzione auto, tak? No bo zabezpieczyli się a, umową, zaoszcz-, zaoszczędzili powiedzmy tam wartość rynkową tego samochodu, te sto tysięcy, czy tam ponad trochę. No ale to ma przełożenie na straty, które ponieś-, po-, ponieśli, poniosą w przyszłości, tak jak właśnie, e, Maciej tutaj mówi. Nie ubezpieczy się w tej firmie. E, teraz będzie żył powiedzmy kolejne tam trzydzieści czterdzieści lat. Jeżeli ta firma by, by go dobrze, y, obsłużyła, to ubezpieczenie by mu albo jakieś częściowe nawet, jakoś by się tam dogadali, no bo zawsze można się dogadać, tak? Wypłaciliby mu coś. No to bym to powiedzmy, że, że zaakceptował. Potem, e, dalej by się w tej firmie ubezpieczał na przykład. Już przez kolejne lata na przykład, jeżeli by go dobrze po prostu ta obsługa klienta, żeby, gdyby zadziałała. E, kolejna sprawa, mógłby oczywiście, jeżeli ktoś się go by zapytał, Maciej, poleć jakąś ubezpieczalnię, bo kupiłem furę, a szukam dobrego ubezpieczenia. No to co by się stało? Maciej by polecił firmę tą i tą, X Y Z, A B C i tak dalej. No ale tak się nie stało. No i teraz słuchajcie, to są potencjalnie, taka jedna sprawa, to są potencjalnie straty liczone w setkach tysięcy, milion i więcej, tak? No bo wiecie sami, nie? Takie są kwoty ubezpieczeń płacone przez kilkadziesiąt lat, jeżeli taki właśnie Maciej by polecił tą firmę, powiedzmy, albo swoim znajomym, albo nawet pomijając znajomych. Tutaj ma czterysta pięćdziesiąt tysięcy prawie subskrybentów. Jeżeli nawet mu, jeżeli puśćmy tak wodze fantazji, mógłby mieć współpracę z tą firmą, tak? I wtedy na przykład dla chętnych, e, dla subskrybentów, dla tych osób, któ-, któ-, które, e, go oglądają, mogła być jakaś specjalna oferta, że na przykład przy wykupie polisy wpisujesz na przykład w miejsce, nie wiem, na kod rabatowy powiedzmy, czy coś, e, jakieś tam hasło, nie? Na przykład Maciej Wieczorek i masz powiedzmy tą ofertę tam x procent taniej, albo jakąś ekstra ofertę, nie? Także to są potencjalnie milionowe straty. I teraz pytanie, kogo stra-, stać na takie straty milionowe?
No jeżeli ta firma obraca miliardami, może sobie pozwolić na takie straty, ale pytanie, no dlaczego w ogóle pozwalać sobie na takie straty, skoro taka potężna firma obracająca dużymi aktywami na pewno stać ich by było na to, żeby dobrą naprawdę z prawdziwego zdarzenia obsługę klienta sobie, że tak powiem, skroić, ludzi odpowiednich zatrudnić, przeszkolić ich tylko. Według mnie to po prostu szkolenie może nie za dużo da, ale to muszą być osoby właśnie takie empatyczne. No i zarząd firmy musi właśnie też podchodzić do tego tak też empatycznie, żeby przyciągać ludzi, żeby pozyskać jak najwięcej klientów z rynku. No bo trudniej jest pozyskać, nawet koszt pozyskania nowego klienta generalnie jest większy niż utrzymanie tego klienta, nie? Także tutaj są jeszcze inne oczywiście w tym filmie przykłady. Jest fajny przykład z firmą Porsche. Od razu tutaj po tym przykładzie. Także ja polecam Wam, jeżeli się oczywiście interesujecie obsługą klienta na przykład, czy prowadzicie biznes. No i jeżeli prowadzicie biznes, czy współpracujecie z jakąś firmą, no to obsługa klienta jest bardzo ważna. Bardzo, bardzo, bardzo ważna. Także polecam Wam ten odcinek. Oczywiście to jest e, odcinek, który był wyemitowany pięć lat temu. Jak tutaj mi pokazuje, zaraz sprawdzę dokładnie datę, kiedy to było. dwudziestego drugiego sierpień dwa tysiące dziewiętnastego. Ale to generalnie nie ma znaczenia, kiedy to zostało wyemitowane. Ważny jest przykład, bo uczymy się na przykładach. Uczymy się na błędach, najlepiej czyichś, cudzych błędach, żeby ich nie popełniać potem, bo takie właśnie błędy, zaniedbania mogą prowadzić do strat, kolosalnych strat. I na pewno nie jeden przedsiębiorca się o tym już przekonał. Także polecam Wam to obejrzeć i na pewno będę publikował kolejne materiały na temat obsługi klienta, bo no, interesuje mnie ten temat. I będę właśnie też no, generalnie analizował przykłady, bo tych przykładów jest mnóstwo. I na pewno macie też z życia swojego. Sądzę, że też z własnego życia macie przykłady, kiedy na przykład Was dobrze obsłużono, byliście zadowoleni z obsługi klienta, no i też, i też jeżeli nie byliście obsłużeni dobrze, no to też na pewno takie przykłady macie. I generalnie sądzę, że no chociaż no to może nie jest jakaś zasada, ale pamiętamy bardziej te, te, te przykre przykłady. Jeżeli ktoś na przykład nas niedobrze obsłużył, że tak powiem. To tyle. Pozdrawiam, trzymajcie się i zapraszam na kolejne odcinki na moim kanale. Pozdrawiam, cześć.